Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy i moi drodzy, kontynuujemy naszą przygodę w świecie Heroes 3. W grze Heroes 3 of Might and Magic Shadow of Death HD Mod. Moi drodzy, 16 kwietnia. Mam nadzieję, że u was jest też taka zarąbista pogoda, bo po prostu wyjrzałem przez okno dzisiaj, no po prostu wszędzie zazielenione, po prostu drzewka. O, jeszcze po prostu dzisiaj jest taka pogoda, że o, mam nadzieję, że u was też jest zarąbiście i nie siedzicie i nie oglądacie Heroesów w domu, tylko faktycznie gdzieś poszliście. Gelu, gelu, gelu. O tutaj. Mamy save numer 1 i lecimy. Dobra, słuchajcie, kilka rzeczy, które chciałem tak omówić, jak to zwykle bywa w tych naszych Heroesach, że sobie omawiamy jakieś tam poszczególne aspekty. Przede wszystkim, moi drodzy. O, wy tu gospodarstwa nawet nie mieliście, ciapaki. Przede wszystkim, od czego by tu zacząć? Atak sądów? Można. Wczoraj była tam trochę zmieniony był układ filmów i po prostu widziałem, że no, odbywało się no, jakieś po prostu zdziwienie totalne, że zmieniły się filmy. Jakim cudem mogły się zmienić filmy? No, takim cudem, że po prostu informuję o tym zawsze na Facebooku, więc jeśli nie macie jeszcze tego jakoś tam zalajkowanego czy coś w ten deseń, no to polecam wam gorąco, bo po to jest ten Facebook, jest to jakieś tam narzędzie no, komunikacji między nami, więc no, ja tam o wszystkim, naprawdę o wszystkim, a to jest Nekro, ja tam naprawdę o wszystkim informuję, więc no, jeżeli chcecie być na bieżąco, bo takie zmiany czasami się pojawiają, tak jak była ta wczorajsza zmiana, to no to mówię, sprawdzajcie to i ja tam będę tam o wszystkim informuję, tak? To nie staram się nie zalewać was jakimś spamem z tego Facebooka, a jeśli macie zalajkowane, nie dochodzą do was te informacje, no to odpowiedź jest bardzo prosta. Niestety Facebook ma takie... Co wy tu macie? Was pojadę w ogóle? Zapiszmy grę. Facebook ma... Oż ty kurde. 40 liszów. No nie wiem, czy ja jestem w stanie to pojechać. Nawet przy moich statystykach dosyć mocnych, ja nie sądzę, żebym był. 60 mogę zadać wszystkim, no to jest mało. Kula ognia 65, 150. No mogę przewalić, ale to jest ile? 3. No zobaczymy, ale... Nie, no nie ma w ogóle podejścia. W ogóle nie ma podejścia na ten zamek. Mają tu kapital na pewno. To jest taka kwestia irytująca dosyć. Ciekawe, czy oni stąd w ogóle mogą bohaterem jakimś wyjechać, nie? To wygląda, jakby popłynęli kimś na morze. Może ja go nie zraszowałem odpowiednio szybko? Nie wiem. Może, może, może.
Kapitol trzeba tu zrobić, to zaczekajmy może z hajsem. Plotki głoszą, że druidka z odległych rubieży ma kłopoty z nekromantą. Zastanawia się, czy śmierć Lorda Falorella ma coś z tym wspólnego. Okej. Niestety irytują mnie tym, że mają ten wkurzający komin smrodu, którego bardzo nie lubię. No zupełnie nie, ale mogę was pokonać na szybciocha. Dobra, nawet balistą dałem defense, więc to nie było najmądrzejsze na świecie, ale okej. Grunt, że efektywne. Bo nie wiem, czy oni bohaterów nie mogą zrobić, czy nie chcą. Stała armia, nie? W tym Soldarem. Może oni po prostu tam nie mogą zrobić wojska, bo mają w skrypcie zapisane, żeby nie robili jakoś. Kuj go tam wie, jak to się mówi. Kapitol no nie będę robił, bo chociaż powinienem był go zrobić w gruncie rzeczy. Weź te hajsy. Weź podskocz tu, tu, tu. Okej, teraz tak podjedź tutaj jeszcze, co tutaj jest. Tak, widzicie, oni jakby tutaj nic nigdy nie zbierali, nie? Więc ten zamek po prostu pewnie ma taką armię i tyle. I ktoś, mówiliście mi też, żebym raszował ten scenariusz, bo komputer tu ma kilka po prostu rozwiniętych zamków na starcie, więc ponoć trzeba się spiąć. Problem w tym, że ciężko mi zaraszować, jeżeli ja nie mam armii i oni mają tak mocarny zamek tutaj gdzieś w okolicy mnie, nie? Fajnie, będziemy grali na morale, więc w sumie spoko. Jak już dostaliśmy te morale, to nie będę na nie narzekał. Że morale to jest taka umiejętność, że jeśli ją mam, to z nią gram. Jeśli nie mam, to jakoś specjalnie za nią nie tęsknię, więc luź. Plątam się jak smród po gaciach. Idź po armię, przywieź wojsko i pojedziemy z czymś. To jest ten z Kapitolem, to zrób tutaj to. Tutaj nie wiem co zrób. Gildię górniczą i skarbiec, jeżeli już cokolwiek. Skończ turę. Pod tym terenem rozciąga się gęsta sieć podziemnych tuneli, które łączą brzegi rzeki i dają dostęp do wielu odizolowanych obszarów. Właściwie wykorzystane tunele mogą posłużyć za bazę wypadową dla niespodziewanych, szybkich ataków. To godna rozważenia strategia, tym bardziej, że przeciwnik czujnie strzeże brzegu rzeki. No właśnie, no to mamy to, o czym mówił mi jeden z oglądających, komentujących, żeby właśnie wykorzystać tunele tutaj podziemne, bo one nam mogą bardzo mocno pomóc, jeżeli chodzi o przebicie się do wrogów. Dobra, zróbmy kurczę. Ty, przyjacielu, jedź w tą stronę jak najszybciej. Po drogach. Jeszcze, Gelu, odbij tylko te jednorogi, jeżeli już cokolwiek masz odbijać tutaj. Bo was nie pojadę, jesteście kurde silni. 5 smoków, no i te lisze przede wszystkim bolą, plus ostrzału, wiecie, od strzelców ich, nie? Skarbiec? Siódmy dzień w sumie to można skorzystać. Zrób jeszcze to tutaj. Skończ turkę. Jak tu jesteś już, to możesz wpaść po armię. Elfów oczywiście nie wziąłem, bo po co? A mamy jednorogi. To może te elfy 3 zostawmy. Warto by było je ulepszyć. Chociaż tyle. Powinno starczyć na ulepszenie tych elfów, nie? Coś takiego.
Gdybym miał tych elfów więcej, bym się pokusił na pokonanie ich. Dalej bardzo niebezpiecznym prognostykiem jest fakt ich posiadania przez nich tych kilku smoków, ale nadal jest już to bardziej dostępne niż poprzednio było. Więc dobra, najpierw się zajmiemy tutaj tymi jednorogami, przepraszam, pegazami, bo tutaj mogę sobie zdobyć pegazy jeszcze. No chętnie bym to zrobił. 6 kafli dostajemy co turę. Okej, mamy tu jakieś pegazy, no może ich nawet nie rekrutujmy. Clancy, pojedź tamtą stronę. Przywieziesz co możesz. Gelu jeszcze podbijesz do zamku na chwileczkę. Z trzeciej, kurde, no komputer się mega rozwinął przez ten czas. Jeżeli one będą miały armię z kilku zamków nekropolii, wiecie, wymaksowanych, to ja mogę mieć mega problemy z walce z nimi. Mega problemy. A jeżeli, nie daj Boże, jeszcze będą mieli naprawdę jakiegoś sensownego bohatera, to zapłaczę, bardzo mocno zapłaczę. Jednorogi. Drzewce mogłyby mnie trochę poratować. Magildy robić raczej nie będę, przynajmniej tak na szybko. Raczej skorzystam z magildów komputera. I po drugiej stronie rzeki już będę coś tam próbował ukraść, jeżeli już. Jednorogi czy 15 drzewców? Szczerze powiedziawszy, wolę drzewce. Zrzuć to tutaj. No i pengazy załóżmy. Jedź tędy. Wiem, że tam parę budynków zostawiłem, jeżeli chodzi o jakieś tam elfy czy coś. <clears throat> Otrzymujesz raport od ratiańskich dowódców. Informuje o oszustwie Lorda Farnera. Informacja o oszustwie Lorda Faronela. Falornela. Dobra, będę mówił jakkolwiek. Szybko się rozeszła, elfia szlachta stała się bardzo bojaźliwa i nieufna. Musisz wykryć mordercę. Elfy prowadzą śledztwo na własną rękę, obawiając się dalszych komplikacji, obawiając się dalszej kompromitacji Avli. Otrzymaliśmy raporty o wzmożonej aktywności nekromanty. Odszukaj druidkę imieniem Gem, która zajmuje się rozwikłaniem podobnego przypadku. Nie kłopocz się też czynami, które popełniłeś, będąc pod rozkazami tego przebierańca. Król Gryfonhart doskonale rozumie twoją sytuację i wspiera cię swym autorytetem. Bo tak, moi drodzy, król Gryfonhart jeszcze żyje. Ten król Gryfonhart, którego pokonywaliśmy na koniec Restoration of Erathia, tutaj jest jeszcze jako żywy. Go później właśnie ci nekromanci, bo linia czasowa jest trochę przesunięta, więc później ci nekromanci go właśnie wskrzeszają, tak? Ile kosztuje jeden? Bo nie pamiętam ulepszenie jednego, ile kosztowało. 200, czyli 4 kafle za całość. Sprzedajmy to i po prostu pojedziemy już tego dziada. Myślę, że jeszcze jedno i starczy. Tam 3900, o dokładnie. Tak, tak, tak i tak. Spróbujmy. Podejdź tutaj. No i ten zamek zwojujemy i jedziemy ASAP, że tak powiem, na mych oponentów. Zobaczymy, czy mi się te elfy uda w ogóle ulepszyć tutaj jeszcze. Dobra. Tak, tak. Możemy nie być stać, właśnie, tak jak przypuszczałem.
Tych elfów jest tam 36, czyli troszkę więcej tego hajsu potrzebuję. Wiem, że nie powinienem, wiem, że te sprzedaże nie są najlepsze, ale szczerze powiedziawszy, gdzieś tam czuję, że mi się pali pod pupą. Jak będzie ciężko, to no będziemy powtarzać scenariusz i tyle. Nie jest jakaś straszliwa tragedia dla mnie. Okej. Wygląda chyba okej ta armia. Może nie jestem pewien, czy pojadę tego wroga, ale mogę mieć większe szanse na pewno. Napisz na Gelu 3, jakbyś był tak dobry. Okej. Paru tych sharpshooterów mi spadnie i dorekrutowali wojska przede wszystkim. Dobra. Się zaczyna. Bless. Drzewcem raczej uderzę, jeżeli już kimkolwiek. Ty prój w tego. Dobrze. Waituj. Boli. Boli. A zbij kontratak może. Dobrze. Drzewiec. Balista. Jednoróg może bić spokojnie. 563 to nawet powinien prawie zabić. Otóż to. A tak, Pengas. Kurde, no niestety po ataku jednym. Spal. Sporo tych sharpshooterów to boli. Kurde, każdy jeden to jest w cholerę hajsu i w cholerę surowców. Stoneskin? Obronę zwiększy. Ja mam już tak przewagi sporej w obronie nad nimi. Zniszczenie? Nie sądzę. Już tego Stoneskina lepiej wrzucić, jeżeli już cokolwiek. Tak, wleć. Chociaż ich blokuj. A my się w tym czasie możemy zająć tymi skurczybykami. Może tak najpierw. Ty tak? Oby mi smoka nie zabił tylko. No cóż. No i bolą ci sharpshooterzy. Straszliwie bolą. Zamorduj tego gałgana. Skończmy tą bitwę. No i tylko komin i mnóstwo armii. To było bolesne. No cóż. Kierujemy się zatem. Tak, ty tutaj jeszcze były jakieś pajacki do zrekrutowania paru. Może tak podziel na pół. Pomyślimy, co dalej zaraz zrobimy z tą mapą. Tyle? Dobra, okej. I teraz tak. Ty, Clancy, przeskocz tędy. Podskocz tu po armię. Podskocz jeszcze tutaj. Ty. Idź w tą stronę. Już. Pojedziesz jeszcze chyba tutaj do tego zamku, a Clancy podskoczy jeszcze z tego zamku z armią. No tak trzeba, coś trzeba wymyślić takiego. Ulepszmy wojska, które by warto ulepszyć, czyli enty tutaj i enty tutaj bym ulepszył. W dwóch miejscach, bo enty nie ulepszone, no a ulepszone nie była ziemia, prawda? Więc ent fajnie byłoby ich mieć. Szkoda mi tego smoka, bo tak miałem zawsze opcję tego puszczenia czaru, nie? Szybkiego.
Siedź tutaj na tyłku. Coś jeszcze potrzebujemy ulepszyć? Myślę o ulepszeniu tego. Więc myślę o czymś takim. Pegas ulepszony, a nieulepszony, jest różnica. Otrzymałeś dziś listę druidki Gem. Pragnie spotkać się z tobą, gdy już uporasz się z sprawami, które zatrzymują cię na ziemiach Lorda Falornela. Chcę wspólnie rozważyć ostatnie zajścia związane z pojawieniem się nekromantów. Jej zdaniem nekromanci przygotowują się do głębokiego uderzenia na tereny Awli. I w tym się zgadzacie. Twoja odpowiedź jest pozytywna. Gdy tylko załatwisz swoje sprawy, spotkasz się z nią. No tak, to jest ogólnie cała kampania Shadow of the Grand Bastionem, więc wiecie, jestem gigantycznym fanem tego zamku. Dobra, Clancy. Weźmy teraz tylko przemyślanie. To potrzebujemy, to potrzebujemy i to potrzebujemy. No i może to. Wrzuć wojsko i jedziesz w tą stronę. A niech sobie tam na spokojnie Gelu podjedzie. Jeszcze tutaj weźmie elfy stąd. Uch, drogo. To, to. Może ulepsz jeszcze? Troszkę tak. Tak. Trzy mogę was, trzech was, albo was to trzeba ulepszyć obowiązkowo. A tu mam ulepszone? Mam ulepszone drzewce, ale nie wziąłem ich dużo. Wiem, że te drzewce mogą mi sporo dać, tak. Gdzie jest Clancy już? Zróbmy tak, zatem. O tak. O tak, zróbmy. I w następnej turze powinniśmy się wyrobić. Mamy trochę więcej hajsu teraz, więc powinno być nawet prościej nieco. Dobra, weź tak, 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 tak. Tak. Tyle. Hajs i tak nam się przyda, i tak nam się przyda, bo potrzebujemy ulepszyć tych elfów jeszcze, więc okej, to na luźno. Klancy, wbijaj tutaj z armijką. Przekaż wszystko. Elfów to trochę będzie do ulepszenia. To ten temat pozostaje niezmieniony. Dobra, próbujemy. Zobaczymy, jak to się poukłada. Mamy balistę. Dawaj Clancy za nami, będziesz chodził i zbierał. W razie, albo nie, Clancy może zostaniesz na górze, wiesz? Bo gdyby coś było potrzeba obrona. Zwiadowcy widzieli rytuał transformacji szkieletów i są przerażeni do szpiku kości. Nekromanci muszą być wielkiej potrzeby, skoro gromadzą tyle oddziałów. Zwiadowcy donoszą też, że w Erafi działa dwóch barbarzyńców, sieją straszliwy zamęt. Może to oznaczać duże kłopoty. W twojej głowie kiełkuje ziarno niepokoju. No tych dwóch barbarzyńców to już chyba poznaliśmy w tych kampaniach, więc nawet nie jestem jakoś straszliwie zdziwiony. Aha, tak trochę głupio to podzieliłem. No, o tak. Super. I jeszcze raz. Po 46 w każdym oddziale. To jest chyba przyzwoita liczba, tak mi się wydaje.
Dobrze. Teraz tak. Jeśli już jesteśmy na tym etapie... A dobra, to teraz mnie aż na to nie stać i tak. Myślałem o zrobieniu drugiego skarbca, bo żeby ten mój hajs troszeczkę podpompować sobie, mimo wszystko troszkę szybciej. Sharpshooterzy też jest strasznie, bardzo ich za to lubię. Są szybcy przede wszystkim. Strasznie duży plus. O, jest niebieski strażnik. Rozgrywam te bitewki tak na szybciocha, jak widzicie, bo no mogą się przydać, nie? Przeskocz tutaj jeszcze, jak jest piąty dzień przy okazji. Myślę, czy nie wysłać po prostu jakiegoś gałgana na morze teraz, tak o. Zrób tak. Skończ turę. Seledynowy strażnik graniczny mamy, czy no jasno niebieski, tu był czerwony, tak? Tu był czerwony. To tyle to pamiętam jeszcze. Podejdź tu, tu. Dobra, skończmy turę. O właśnie. Tu tkwi problem. Tu tkwi problem, moi drodzy. Czerwony mnie może zaraz zacząć bardzo mocno harasować. Co może być dla mnie sporym problemem. Aha, okej. Czyli nie mogą mnie zaatakować inaczej. Dobrze, to jest jakaś informacja. Centrum populacja dubluje się. Olejmy to, jedźmy prosto na wrogów. Czyli o ile oni nie wejdą do moich podziemi i nie pójdą tutaj, to nie mogą mnie zaatakować. Okej. Not bad. Patrzcie, wszystko mamy. Jakby jakiś nam pajac przyszedł, to się nawet możemy obronić. Trzeba przerwać te żniwa śmierci. Panowie Awli oraz dowódcy Werafi są wielce zaniepokojeni twoim sprawozdaniem z rozwoju wypadków. Przejęcie miastem regionie zdecydowanie obniży tempo pozyskiwania nieumarłych przez nekromantów. Te wskrzeszenia muszą się niezwłocznie skończyć. Poza tym tylko w ten sposób możesz przerwać dręczące cię po nocach koszmary. Dziwne, że oni jeszcze do tych podziemi nie wchodzili, nie? W którą stronę zacznijmy może od lewej. Nie wiem, gdzie to mnie poprowadzi, ale pójdźmy w lewo. Trzymamy się tej lewej strony, to konsekwentni bądźmy przynajmniej. Skończmy turkę jeszcze. Upstairs. Dobra, koniec. Dobra, olać was. Jakimś rushem. Jakiś nagasz. Oni mają jakieś bastionowe wojska. Dobra, dorżnijmy go zatem. Serio mu tak mało zrobiłem? To strasznie chujowo tą bitwę rozegrałem w takim razie. To jestem z siebie wielce niezadowolony. Bez sensu. Mogłem... Właśnie. Nie, <laughs> słuchajcie, tą bitwę mogę zrobić lepiej, bo już widzę, że ją zrobiłem źle, a to może być bohater z jakimiś artefaktami, więc ten aspekt mnie interesuje niezmiernie. Czekaj, w ogóle zabijmy te, tak przy okazji, jak już jesteśmy. Coś mi tam nie zagrało. One more time. Ile ty mu zadasz obrażeń? Aha, duży rozrzut. Spróbujmy tak.
Jeden przeżył. 4 ruchu, 5 ruchu. Okej. Tak zadziałało. To ważne. Jeden bohater mniej u nich. Pytanie, jak duży jest ten ich ląd? Czy oni mają jakoś tak, są rozrzuceni, czy to się tutaj łączy? Nie wiem, szczerze powiedziawszy, więc lecimy dalej. Mamy zamek. Niestety strata boli zawsze w takiej sytuacji. Ale grunt, że jest nasz przynajmniej, nie? Okej. Mają te nekromatrony wszędzie, gdzie tylko mogą, nie? Porozkładane. Rozkopane groby to samo. Jenowa hajsy. To jest bohater, który się zwykle zwraca. Pozbądź się tylko tego. Wystrzel mi tutaj. Okej, zdaje się, że ten kontynent jest w miarę spory. Dobra, tak. Klancy, klancy, klancy. Dobra, skończ turkę tutaj. Czerwony pląta się. Dobra, Jenowa, pojedź w tą manierkę. Jest i bohater Galtaran. Dobrze. Jest i drugi zamek, broni go Tant, mój ukochany. W każdym po prostu let's playu muszę się z nim bić, nie? Zauważyliście? Mnie ten fakt już nieco mierzwi. Uff. Aha, ta rzeka może być taka zakręcona, nie? W sumie w gruncie rzeczy, gdyby się tak uprzeć. Wiecie co, mamy 20 minut. Wiem, że dzisiaj taki trochę krótszy odcinek, ale jestem nieco, nieco dzisiaj pozajmowany. Mam ganiania, ganiania. Więc tyle, takie przypomnienie krótkie, naprawdę. Jeżeli dziwią was jakieś rzeczy na kanale Facebook, zawsze Facebook polecam. Tam też zawsze na dole w opisie jest grupa Koledzy Kolegi Ignacego, to również zachęcam. No i tyle, no i tyle. Widzimy się już jutro. Jutro jest piątek, czyli jeden odcinek, ale w weekendy już mamy po dwa klasycznie Heroesów. 17:30, wczorajszy ten materiał, co miał być, dzisiaj jest o 17:30, zapraszam gorąco, bo uważam, że jest kawałek fajnego materiału. No i 20:30 Wiktoria. Ja byłem Ignacy, wy byliście wy, a to był Heroes 3, Shadow of Death. Trzymajcie się ciepło, pa pa.